Ej, pięknie was witamy, bo was radzi mamy, bo was radzi mamy.
Witamy syćkich gości i tych z daleka, i tych z bliska. Witajcie w Łopusznej, witajcie tutaj w Izbie Pamięci księdza naszego Józefa profesora. Czujcie się, jakbyście byli u siebie w doma. Nie musimy gadać, kim był ksiądz profesor Józef Tischner. Jest tu brat księdza profesora, jest tu nasz były wójt i nasz nowy wójt gminy. Także syćko wam potem jeszcze oni te informacje też przekażą. Witajcie u nas w Łopusznej.
Tutaj zawsze się pojawiamy, kiedy jesteśmy na Podhalu. Również tak było podczas ostatniej, ostatniej kampanii prezydenckiej. Tutaj wszyscy szukamy pewnego natchnienia i tak, ja się nie boję użyć tego słowa, dlatego że bardzo nam zależy na tym, żeby ta kampania, która nadchodzi, również była o najważniejszych wartościach. I tak się składa, że właśnie pomiędzy świętami Bożego Narodzenia a Nowym Rokiem ten czas sprzyja zadumie i sprzyja zastanowieniu się nad tym, co jest w tej chwili najważniejsze. A czasy idą bardzo trudne. Wielokrotnie Państwo słyszeli, że mówiłem o tym, co najważniejsze, o bezpieczeństwie, o gospodarce, o wyrównywaniu nierówności, o spójnej Polsce, ale również o wspólnocie. I to jest właśnie taki moment, kiedy warto o tym kilka słów powiedzieć, dlatego że ksiądz Tischner zawsze o tym mówił. Zawsze mówił o tolerancji, o tym, żeby się wsłuchać w inne poglądy, żeby szukać w tradycji wzmocnienia naszego narodowego charakteru, ale żeby się nie zamykać na żadne zdanie, żeby być uważnym i żeby przez cały czas szukać tego, co nas łączy. I właśnie to jest bardzo dobre miejsce, Tischnerówka, żeby o tym przypominać, o tym mówić, dlatego że tych podziałów w Polsce jest strasznie dużo, polaryzacja jest nieprawdopodobna, a ja zawsze mówię o tym, że budowanie poczucia wspólnoty jest czymś, co jest dzisiaj absolutnie niezbędne, dlatego że jeżeli chcemy stawić czoła tym wszystkim wyzwaniom, które przed nami, jeżeli chcemy, żeby Polska była państwem bezpiecznym, jeżeli chcemy dbać o patriotyzm gospodarczy, żeby Polska mogła się w trudnych, w, tych, w trudnych czasach rozwijać, jeżeli chcemy naprawdę, żeby nierówności podziałów było w Polsce jak najmniej, a w końcu jeżeli mówimy o spójnej Polsce, jeżeli mówimy o równej Polsce, to właśnie o tym mówimy i tutaj również w Małopolsce, tutaj na Podhalu trzeba o tym mówić, bo tutaj wszystkie problemy, które się pod tym hasłem kryją, tak jak na przykład wykluczenie komunikacyjne, czy dostęp do najlepszych, najlepszych usług publicznych, czy w końcu walka o czyste powietrze. To są wszystkie te tematy, które tutaj są żywe i przed chwilą na tym spotkaniu z mieszkańcami Łopusznej, ale również mieszkańcami no, bardzo wielu innych miejscowości tutaj na Podhalu mówiliśmy właśnie o tym, jak rozwiązywać te problemy. Ale przede wszystkim trzeba się zastanawiać nad tym, co nas łączy i tutaj przesłanie księdza profesora Józefa Tischnera jest zawsze ważne, zawsze aktualne. Profesor Gadacz, który był uczniem profesora Tischnera, z którym mam Niesamowity zaszczyt wykładać w Collegium Civitas, mówił o tym, że przy prezydencie Rzeczpospolitej powinna powstać rada ludzi, autorytetów, którzy właśnie zajmowaliby się szukaniem tego, co nas jako naród konstytuuje, co nas łączy, po to, żeby starać się zasypywać te wszystkie podziały i walczyć ze źródłami tych podziałów, ze źródłami polaryzacji. Dlatego, że dzisiaj w tych czasach jest to absolutnie konieczne. Więc drodzy Państwo, wspólnota, uważność, otwartość na potrzeby innych ludzi, walka z podziałami, walka o to, żeby Polska była państwem silnym, spójnym, żeby czerpała jak najwięcej siły ze swoich wartości, żeby była w stanie wsłuchiwać się w bardzo różne punkty widzenia, ale na końcu, żeby właśnie państwo służyło wszystkim obywatelkom i obywatelom, niezależnie od tego, gdzie się urodzili, gdzie mieszkają i jakie mają poglądy. I myślę, że to jest właśnie dobry moment po świętach Bożego Narodzenia, tuż przed Nowym Rokiem, żeby o tym mówić i na Nowy Rok złożyć sobie wszyscy możemy właśnie takie życzenia. Żeby było jak najmniej podziałów, żeby w tej kampanii wyborczej znalazło się jak najwięcej osób, które starają się zrozumieć punkt widzenia ludzi, którzy niekoniecznie podzielają nasze, nasze poglądy polityczne i żeby mimo wszystko, mimo tej olbrzymiej polaryzacji starać się łączyć i szukać przez cały czas tego, co nas łączy. I myślę, że to wyzwanie właśnie stąd, z Tischnerówki, tutaj z Łopusznej, powinno wybrzmieć w tych wyjątkowych dniach z życzeniami na kolejny rok, aby ten nowy rok był jak najbardziej spokojny, żeby Polska była bezpieczna i żebyśmy mogli przez cały czas z ufnością patrzeć w przyszłość. Dziękuję Państwu bardzo.